Artur Gwóźdź po gali Babilon M M A piętnaście, witamy serdecznie.
Witam serdecznie, witam was wszystkich.
To zanim przejdziemy do Babilonu, trzeba rozjaśnić jedną kwestię. Andrzej Grzebyk. Andrzej Grzebyk stał w narożniku rywala Bartłomieja Gładkowicza z Artnox Fight Sport. Ja proszę o komentarz.
E, u przeciwnika.
Przeciwnika.
Tak, u przeciwnika. No co mogę powiedzieć, no. Mi się wydaje, że Paweł Kowalik podpisze kontrakt z nowym, z nowym zawodnikiem. Wiesz co, no bo wiesz...
Jedna walka w K S W i się odkleiło.
Kurwa mać, Andrzej zwariował, normalnie idzie do przeciwników i tak dalej. Nie, tak naprawdę wiedzieliśmy o tym wszystkim, bo e, Maciejowski e, wcześniej już u Damiana Herczyka jak trenował, to też był jakiś tam, można powiedzieć, kolegą Andrzeja. Na ostatni czas przygotowań przyjechał do Legionu Tarnów i Andrzej sam powiedział, słuchaj Artur, to sportowa walka, stanął w narożniku, mnie prosił, znam go dłużej i tak dalej. Żadnej e, złej krwi, sportowa rywalizacja, fajnie wyszło tego. Najgorzej, że mnie bardzo zdenerwował pod tą siatką, bo jebany dobrze podpowiadał, nie? Naprawdę, myślałem, że podpowie troszeczkę inaczej, ale dwa, że fakt, fakt faktem e, e, Maciejowski bardzo fajną walkę zawalczył, a Bartek bardzo słabo.
Czyli co teraz po, e, Andrzejowi podnosimy do pięćdziesięciu procent prowizję od walki.
Wiesz co, nawet nie wiem, będę musiał naprawdę z nim bardzo poważnie porozmawiać.
Aż się nauczy.
Nie, to jest, wiesz, sport. Ja uważam, że wiesz, no fajnie też się, jeżeli się realizuje jako trener, umie tam być w narożniku, to przynajmniej dzisiaj mi powiedział jedną bardzo ważną rzecz, że mnie bardzo szanuje za to, ile ja nerwów tracę przy jego walkach, bo on stracił tutaj dzisiaj zdecydowanie więcej niż w swoich walkach.
To wracamy do Ossy. Która walka podoba ci się najbardziej?
Wiesz co, e, bardzo fajna walka e, była e, Patryka Trytka i Igor. O, Andrzej jest tam. No, tak, Paweł Kowalik czeka z kontraktem. A Patryka Trytka z Igorem Wojtasem, nie tylko dlatego, że to są dwaj zawodnicy Artnoxa, ale tak naprawdę no to, co tam e, ludzie w koło mówili odnośnie Patryka Trytka, to się sprawdziło. Jest fajny talent, można nim żonglować i może pokazać się naprawdę z fajnymi rywalami. A jak wiecie doskonale, te sześćdziesiąt jeden kilo e, jest potrzebne nam w Polsce i tutaj fajnych zawodników e, w Artnoxie jest za mało. Także nie, nie.
Mówi, mówi, że Andrzej docenił te twoje nerwy zszargane jako menadżera, jako matchmakera. Chodzi oczywiście o Carlo Pratera.
Ci powiem szczerze, że e, w dobie tego koronawirusa ja już chyba nie zaryzykuję walk zagranicznych. Nie chcę, to jest za dużo mnie nerwów kosztuje. Z drugiej strony naprawdę się narobiłem w tej ostatnim fazie, żeby załatwić przede wszystkim, żeby uratować Danielowi Skibińskiemu walkę. Bo już były takie zakusy, żeby tą walkę zrzucić, no ale nie mógłbym tego zrobić. On tyle czekał na tą walkę, prosiłem, walczyłem. Też robotę zrobiliśmy z Pawłem Kowalikiem, bo gdzieś znaleźliśmy i wiesz, i, i sama walka, bo przyjdziemy do niej.
Jakby się nie skręcił po tą skrętówkę, nie przetrzymał tego, to bym dzisiaj chyba tak stał przed tego, a tak to chociaż gdzieś tam poszedł, widział to swoją szansę, próbował to zrobić. Chłopak, który tak naprawdę bił się cały czas sześćdziesiąt jeden siedemdziesiąt kilo, e, jako jedyny tak naprawdę chciał przyjechać walczyć, a miałem dwóch czy trzech zawodników, którzy chcieli przyjechać, bo na przykład kończyły im się wakacje i tak naprawdę przyjechaliby po pieniądze. A z drugiej strony, jak sami doskonale wiecie, no zawodnika dla Daniela Skibińskiego znalezienie normalnie im w fazie takiej szukania jest bardzo ciężka, co dopiero na kilka dni przed walką.
No generalnie jest jakaś prawidłowość, bo tak, Fen y, robi main event, no contest, K S W ratuje, kartę musi robić roszady, Daniel Skibiński traci rywala, kolejna roszada, także jakiś fatum nie chce ten koronawirus, żeby było <laughs> normalnie w naszym M M A.
No raczej nie będzie już, no jeżeli my mamy taką sytuację, że z dniem drugiego września e, loty do Hiszpanii, Francji, e, raczej loty z Hiszpanii, Francji i Chorwacji będą zabrane, to zaczyna nam się robić duży problem. I tak naprawdę nie wiem, kim będziemy żonglować. Zostaje nam co tutaj e, granice obok, ale też tych zawodników za dużo nie ma. No a znowu zestawienia polskie, sami wiecie doskonale, jak to wygląda, także no będzie wielki ból głowy matchmakerów i federacji, żeby zestawiać fajne walki.
Bartłomiej Gładkowicz. Co poszło nie tak? Bo waga poszła ok, ale
Wreszcie, wreszcie waga poszła ok, całe przygotowania wydawało mi się, że są fajne. Był w Berserkersach ktoś przygotowa- przygotowywać się. Nie wiem, co tu poszło. Wiesz co, w ogóle bardzo, bardzo dziwnie Bartek walczył. Pchał się na jego ciosy, y, otrzymywał te ciosy y, na Mańkuta, y, do tego dziwnie poszedł w zapasy. Nie wiem, czy troszeczkę treningi z y, Pawlakiem, z Adrianem Bartosińskim y, i troszeczkę za bardzo wierzenie w tę zapaśniczą tą gdzieś go przekonały do takiej taktyki. Coś nie zagrało, nie? No szkoda tego chłopaka, bo naprawdę się fajnie przygotowywał e, tego, no ale z drugiej strony, no wiesz, no e, to jest M M A, to znaczy jedna porażka, nic nie tego, wiesz, no nie, zerowy wynik fajny jest, ale on jest jeszcze tak na takim etapie kariery, że jeszcze bardzo dużo czasu przed nim, a może faktycznie e, te osiemdziesiąt cztery kilo i zbudowanie siły i tego będzie dla niego fajną kategorią, a miejmy nadzieję, to jest bardzo fajny chłopak i miejmy nadzieję, że się szybko odbuduje i wróci do nas e, na drogę zwycięstwa.
Co dalej z Dawidem Śmiełowskim? E, niepokonany, kolejne zwycięstwo w Babilonie. Czy są zakusy, żeby go zestawić z Rutkowskim, jeśli on wygra z Zielińskim w rewanżu?
Wiesz co, ja mam już zestawienie w głowie e, i zrobimy e, taki, e, jak to Tomek Babiloński mówi, to jest, e, będzie pas taki e, tymczasowy, tak? E, no, mam takie zestawienie, uważam, że dwóch zawodników, którzy są niepokonani, są w Babilonie e, i takie zestawienie się jak najbardziej przyda, a poczekamy na to, co się wydarzy w walce Adrian Zieliński, Daniel Rutkowski. Jeżeli Daniel wygra, a tutaj ktoś ten tymczasowy pas zgarnie, no bo tak naprawdę musimy tak robić, no bo jeżeli Daniel jest mistrzem dwóch federacji, nie wiadomo kiedy będzie bronił, kiedy jak będzie walczył, czy zdobędzie ten e, utrzyma te dwa pasy, no to też nie wiadomo, jakie będą zakusy Federacji F E N i jak to będziemy mogli zrobić, dlatego uważam, że coś takiego się przyda Babilonowi i e, mamy już w głowie takie zestawienie.
Czy możemy już oficjalnie dowiedzieć się, kiedy powróci gala Babilon M M A?
Tak, na koniec września.
E, walka wieczoru będzie to prawdopodobnie walka Pawlak e, kontra Błeszyński?
Nie.
Ale będzie to jakaś inna walka o pas?
Trzy o pas. E, mi się wydaje, że dopiero pierwsza walka o pas będzie w październiku. E, chociaż nie jest, nie jest wykluczone, że będzie to też walka o pas. Ja już mam całą kartę walk zrobioną, jedynie się głowię nad, nad walką wieczoru i może to być bardzo ciekawa niespodzianka.
Znaczy,
No to po co my pytamy, jak znasz kartę, to słuchamy.
chociaż jedno nazwisko.
Róża Gumienna będzie?
Wiesz co, czekaj, e, zostawiłem gdzieś tą kartkę z tymi e, rozpiskami, bo tak sobie piszę, tak jak w dawnych czasach, wiesz, na tych kartkach i tak dalej sobie rozpisuję, składam. E, no zresztą widzieliście, po studio było widać, e, jak to będzie, tak Róża Gumienna wystąpi.
Rywalka już jest?
Tak. Jest i to w jej kategorii wagowej uważam, że to jest bardzo dobra rywalka i tak naprawdę no, no, będzie, będzie naprawdę bardzo mocna walka, jeśli chodzi o to zestawienie.
W jej kategorii wagowej?
Bo ja liczę na tą zawodniczkę, potem kontraktowałem i na, zależało mi na tej zawodniczce, żeby była, no bo uważam, że, tamta, że ta zawodniczka ma bardzo e, też fajne papiery na to, żeby bić się w, w M M A i żeby pokazać, zresztą bić się, bije się w M M A i żeby pokazać też, że może sprawić duży kłopot e, Róży.
Dobrze, to ja mam w takim razie pytanko na koniec. Jesteśmy na Babilonie, ale Tomek mam nadzieję, że się na nas nie obrazi. Debiutował Andrzej Grzebyk, debiutuje jutro Sebastian Rajewski. Są jakieś specjalne emocje, czy według Ciebie to nie będzie wcale trudna walka dla Rajewskiego? I czy w Twojej opinii da radę ten ciąg nokautów utrzymać?
Wiesz co, no przede wszystkim jest jedna z najważniejszych rzeczy. Sebastian Rajewski, tak jak powiedziałeś, no też odbudował się po e, no ciężkich takich swoich przygodach, które tam miał, to przegrywał ta, ta karta, raczej ta kariera mu nie szła. E, wróciliśmy na tor, jest cztery zwycięstwa z rzędu, cztery prawie przez, no, cztery przez nokaut. No i co, no ma ciekawego zawodnika, jeśli chodzi o stylistycznie pasowo. No takiego zawodnika chciałem bardzo, bo chciałem zawodnika stójkowego, żeby ta wojna była w stójce, żeby pokazał te wszystkie umiejętności, a nie żeby sprowadzał tylko do partneru, go gdzieś męczył, on będzie stawał i tak dalej. Także spodziewajmy się fajerwerków. Szkoda, że tylko jest to e, e, chyba pierwsza walka na karcie walk, ale no tak naprawdę mi się wydaje, że zaczniemy z wysokiego C, a Sebastian udowodni, że jest naprawdę na, na dobrej drodze do tego, żeby e, przyćmić swojego brata.
Czy jest szansa na walkę Dusza Jędraszczyk?
Nie. Nie, no wydaje mi się, że to jest bez sensu. Jacek jest po porażce, Szymon jest po porażce, ale e, no jest tylu fajnych zawodników jeszcze i mi się wydaje, że Fen tutaj też zakontraktuje kilku, żeby mogli się bić, a na razie takiego pojedynku nawet sobie nie wyobrażam. Z drugiej strony, no nie chciałbym po porażce znowu jednego odsyłać e, gdzieś już tego. Jacek też wziął tą walkę z Robertem Bryczkiem, no bo tak naprawdę nikt nie chciał tej walki wziąć, a Jacek nie ma nic do stracenia, to jest zawodnik, który już ma swoje lata i chciał się sprawdzić, no poszło jak poszło, ale no mam nadzieję, że jeszcze dostanie szansę od Fenu, a, a Szymon e, no też wróci na tą drogę zwycięstw. Ale jeszcze chciałbym tutaj wrócić do Babilonu, moi drodzy.
Tak?
Łukasz Sudolski.
No.
No i co? No.
Normalna robota.
No nie do końca. A sami widzieliście, nawet sam Łukasz Sudolski był bardzo mocno zaskoczony. E, I tutaj Mario, Mario e, mógł na, napsuć krwi mu, tak? Gdyby tak naprawdę nie wpieprzył się w ten głupi błąd, jaki mają bardzo często zawodnicy stójkowi, że po na parterowca wbijają się w niego, w tego, w gardę i tutaj go Łukasz trójkątem przechwycił, to mogło być bardzo ciekawe. Zresztą widzicie po tym rozcięciu, a też poszedł fajną akcją, bo pierw go na doły, potem e, poszedł od razu na górę i Łukasz miał kłopoty, ale też fajnie dla Łukasza, że tak naprawdę wie, że w każdej sytuacji może się spodziewać na różne fajerwerki i żaden zawodnik tutaj nie będzie chciał zostawić i będzie chciał udowodnić, że tak naprawdę dostanie teraz walkę o pas Federacji Babilon. Myślę, że to już jest ten czas. Jest po kilku zwycięstwach w tej federacji, ma rekord siedem zero i szkoda, że nie skoczył, nie pokazał tego, tego, bo tak naprawdę myślę, że to przy najbliższej sytuacji, gdzie będzie Łukasz, postaramy się o jakiegoś dobrego zawodnika, ale no kogo teraz Polski? Może będziemy coś żonglować z Fenem. Kombin, zobaczymy.
Zdaję sobie sprawę, że ta kategoria wagowa jest tak, no nie bójmy się tego słowa, biedna, nie tylko w Polsce, ale też na świecie, że jeszcze jedna wygrana, ewentualny pas i będą się do niego, będą chcieli go wam wyrwać.
Jedno. Wiesz co, no tak naprawdę zawsze będą go chcieli wyrwać, tak? No my mamy też sprecyzowane cele z Łukaszem Sudolskim i tutaj też mogę powiedzieć, że mamy plan, mamy plan, tak naprawdę mamy plan. To nie tylko, że Łukasz Sudolski ma, ma plan, my też mamy plan i mi się wydaje, że jesteśmy zgodni w tym, co robimy. Eee, no i myślę, że jeżeli zabierze go, to zabierze go największa federacja na świecie.
Aż tak.
Tak. To jest taki sam plan jak Łukasz Brzeski, tak samo Łukasz Sudolski. Uważam, że z Babilonu można naprawdę dostać się, wygrywając i udowadniając, że się jest na naprawdę mocnym zawodnikiem, to taka federacja jak U F C może sięgnąć, a jak sami wiemy doskonale w tych kategoriach,
I drodzy Państwo, bardzo serdecznie dziękujemy za udział w dzisiejszej gali. Już teraz zapraszamy pięknego bliżej do Zapewni udanego after party. Dobrej nocy. O, może Pan przeskoczyć. Piętro niżej.
w tych kategoriach wagowych,
Dziękujemy bardzo.
Właśnie Andrzej Grzebyk ogłosił, że przychodzi do M M A Kartel.
Andrzej, mi się wydaje, że Andrzej Grzebyk ogłosi, że jest after party na dole, wiesz, także, <laughs> także to jest tego, ale nie, mi się wydaje, że te kategorie są bardzo y, chłonne, jeśli chodzi o rynek i że można z nich się lepiej dostać niż w kategorii siedemdziesiąt siedem, taki jak był, jak jest Andrzej czy Daniel Skibiński, a Łukaszowi Sudolskiemu i Łukaszowi Brzeskiemu myślę, że będzie łatwiej dostać się do tego i mam, miejmy nadzieję, że to będzie to, że oni pójdą do tej największej federacji z Federacji Babilon.
No tak już omówiliśmy praktycznie całą kartę walk, no to głupio by było o paniach nie powiedzieć. Michalska, Zygmunt naprawdę parterowo pokazały klasę. No i to ta, i to właśnie nie Weronika była górą tym razem.
Wiesz co, no tutaj tak naprawdę Weronika, e, myśmy wiedzieli doskonale, zresztą też było e, troszeczkę problemów, jeśli chodzi o wagi, tak, no bo Hubert Sulewski przestrzelił i to kurczę, pff, dramat, trzy kilo.
Weronika Zygmunt tak samo, nie? Nie wiem, czy to są trzy, trzy celowe zamierzenia zawodników, czasami są, jeśli to są małe pieniądze, to wiecie sami doskonale, że to jest też gra, fajna jakaś gra, która tak naprawdę jedną stronę czyni poszkodowaną i Weronika była cięższa, wiedzieliśmy, że w pierwszej fazie pojedynku będzie silniejsza, będzie rzucała i tak też było. Olga pokazała tu wielki charakter, bo tam dwa razy był podpięte duszenie i to mogłoby się skończyć tutaj odklepaniem. Nawet mi się wydaje, że tam była Olga mocno od, odpłynęła, ale ten charakter ma taki dziewczyna, że jest tego. W drugiej rundzie to ona była z pleców i to jej się udało skończyć. Chwała. Pokazała, że na tak wymagającej przeciwnicy jak Weronika Zygmunt e, ma papiery na to, żeby w tej kategorii jeszcze namieszać.
To na koniec pytanko. Za miesiąc kolejny Babilon, to kiedy poznamy pierwsze nazwiska?
Mi się wydaje, że już w tym tygodniu, teraz po weekendzie, tym takim fight weekendzie, który mamy, poznamy już może jedno, dwa nazwiska, które będą na karcie walk, a te kluczowe odkryjemy dopiero później.
Pytanie retoryczne, ilu zawodników? Artnox się możemy spodziewać?
Wszyscy, cała, cała list, cała karta, cała karta walk, do tego jeszcze Tomek Babiloński będzie dopłacał, do tego, żeby było inaczej.
Cała karta. A.
Nie, no będzie troszeczkę Artnoxów i znowu będą pojedynki, będzie też pojedynek e, zewnętrzny w tym, tym, bo tak jak powiedziałem już wcześniej, uważam, że e, no wiesz, jak oni nie mają się gdzie bić, to niech się biją ze sobą, a kto wygra lepszy, to potem ta ich kariera będzie tego, nie będziemy tego, nie będę tego zamykał, bo tak naprawdę coraz jest gorzej, jak sami widzicie, i coraz będzie trudniej dostawać się tym zawodnikom, gdzie się mogą pokazać szans na galach, bo tych gal nie będzie, nie? Bo uważam, że te, te gale miejscowe, takie, które mogli sobie budować kariery, będą tego, zostaną tylko kilka federacji, gdzie, za którymi będzie stała telewizja i te federacje się obronią, a reszta w dobie tej pandemii będzie miała ciężki orzech do zgryzienia.
No to co, gratulujemy kolejnej udanej gali w wykonaniu twojego matchmakingu. No i idziemy do Andrzeja Grzebyka.
A podobało się? Tak?
Oczywiście.
No to jak idziemy do Andrzeja Grzebyka, to trzeba wziąć Pawła Kowalika, bo Paweł ma zawsze przy sobie papiery, dokumenty do podpisywania, albo, albo do odpisywania, albo teczki ma na wielu, także spokojnie.
Teczki.
Pozdrawiam was wszystkich serdecznie. Co, do zobaczenia na następnej gali Babilonu.
Tak jest, dziękuję bardzo.